Burza, ja pierdolę. Zajebiście.
I, kurwa, ja to po ryżu, wiesz co, to kurwa normalnie taka mieszanka wybuchowa, że mi kurwa żołądek.
Ja już zajoba dostaję od ryżu, kurwa. Ja, ja ryżu chyba już, kurwa.
Mi już... Mi już żołądek rozsadziło, kurwa.
Nie wiem.
I ty chcesz być jak Bruce Lee, kurwa, ryżu nie wpierdalasz.
No ale sam ryż, sam ryż jeść, to zajoba można dostać.
Trzeba, kurwa, trzeba!
Rozumiesz tak? Kurwa, ry, jak, jakoś kurwa kiełbaskę do tego, kurwa, to dobrze by było.
Jak pies będziesz wpierdalał. Będziesz wpierdalał jak pies.
Albo salami czy coś, kurwa, albo jakiś sos, a suchy ryż, kurwa, to zajoba można dostać. Jak kurwa wtedy, co nie, co salami twoje było ostatnio, to tak zajebiście ryż smakował wtedy, a tak on sam to chujowo. To ni chuja.
O.
Bruce Lee, kurwa, nawet nie wiesz co Bruce Lee jadł.
Хорошо.
Bruce Lee jadł ryż, kurwa i o! Wszystkiego po trochu, różnych dodatków, kurwa, zajebistych, co nie, mięso, nie mięso, takie rzeczy. Nie to, że kurwa sam ryż ciągle. Do ryżu też musiało coś.
Kurwa. Suki. Bliadzia mucha.
Ja mam kurwa prawie cały e, jadłospis Bruce'a Lee. A gdzie ty jesteś, kurwa?
O kurwa.
Aha.
Gdzie ty chuju jesteś?
Zajebiście.
Ej, to co?
Zajebiście deszcz pada.
Ej, to idź po drewno. Słyszysz?
Ty, nawet pod wodą deszcz pada. Patologia, wiesz?
Co? No to, no widzisz, bo to, a może to sople są, albo grad, kurwa.
Pod wodą też pada, <laughs> kurwa. Aaaa!
Taki, co?
Nie wiem, ale to patologia jest.
A podobno podlewa ten. Co ty robisz, ty? Tam jeszcze, czekaj, to nieukończone, zaraz to skończę, kurwa.
O, zajebiście.
Paki wykopałem, kurwa, tunel, widzisz, kurwa?
A jakaś jaskinia?
No wykopałem, kurwa. No kurwa, kalarmica ta jebana. Ej, daj mi kamienia, kop z nimi masz?
No.
To czekaj, ja spłynę. Ej, ty! Nawet nie jest taka zła baza, nie? <laughs>
A tu taka jeb dziurka, <laughs> kurwa i chuj.
Nie, wystarczy, że, że drabina pierdolnie.
A ty, a co to jakaś ja jaskinia była? Patrzę.
No.
No, pierdalam stąd.
Ej, to przynieś drewna, co? Słyszysz?
Pierdalaj stąd!
Do mnie mówisz, czy koło mnie?
Do ko koło ciebie.
Ej, słyszysz? Przynieś mi dre...
Ale zaje ale zajebiście też pada, wiesz, kurwa, takie piksele.
Drewno mi przynieś, kurwa!
Kurwa idę, takie piksele zajebiste są. Normalnie, kurwa, ja nie wiem, tylko że... A, pod drzewem nie pada, wiesz? <laughs> O kurwa.
A to mam teksturki, więc kurwa u mnie ładny deszcz.
U mnie jest jeszcze ładniejszy.
O. Jest, kurwa. Zamontowałem. O kurwa, burza.
O, burza!
O Jezu!
Jebnęło! O kur- Jak to będzie pełna wersja, to człowieku, to wiesz, co to kurwa będzie?
Wyłączaj! Ty, wyłączaj komputer! Wyłączaj komputer, bo znowu ci piorun pierdolnie w komputer.
Kurwa, padać przestało.
Słyszysz ty? Wyłączaj komputer, bo ci piorun pierdolnie.
Padać przy...
Co to było?
O kurwa, mi coś pierdolnęło, kurwa.
O Jezus Maria! Zginąłeś! Piorun cię pierdolnął!
Nie, to creeper był chyba.
O kurwa!
Ale prawie jak piorun, wiesz?
Wow. Żyjesz?
No, pewnie.
O, o shit. Oh shit. Ulololo. O kurwa, ale chmura duża kwadratowa, to chyba burza, ty. Nie? To chyba burza!
Ale jebnęło. To chyba piorun był, wiesz? Bo creeper takich wielkich dziur nie robi. Ale jebnięcie, o kurwa.
Wiesz co? Chuj ci w dupkę.
No.
<laughs> Kurwa.
Spierdalaj.
<laughs> Ja muszę piacha zebrać. Weź mi węgla przynieś. Ile masz węgla?
Kurwa, przynieś to, przynieś tamto, kurwa, drewno zbieram.
Dobra, drewnem się zajmij, dobra, zajmij się drewnem. Ja się zajmuję czym innym.
Masz kopalnię tam, to napierdalaj w niej.
Ale kurwa piachu nie mam, ja muszę szkło zrobić, nie? To ma być kurwa taki ten. To ma być takie, żeby... To żeby było widać, że to jest pod wodą. Rozumiesz, o co chodzi?
Nie, tego nie może być widać, bo to ma być tajna baza.
No ale musi być wrażenie, że to jest pod wodą, kurwa. No pomyśl sam. Ej, co to kurwa?
A, że sufit taki.
Ej, co to kurwa? Coś odkryłem, kurwa.
Hmm. Co?
No właśnie nie wiem. Albo ja mam downa, albo Minecraft ma downa.
Bardzo prawdopodobne.
<laughs>
<laughs>
Nie śmiej się z moich choroby, kurwa. <gasps> Katakumby.
Cóż tam były?
Ale to są chyba katakumby te. Takie kurwa...
Ze spawnem tym?
Y, żółte katakumby z piachu.
O kurwa.
O kurwa, to katakumby, ty prawdziwe to są katakumby. Wiesz? To te, te, te z Diablo dwójki.
No kurwa, różne są katakumby. To chyba egipskie katakumby.
O, normalnie mi stanął, kurwa. Orgazm. Ale nie, albo to mi się tylko zdaje, czy to jakieś takie... Nie wiem, kurwa, zaraz obadam, bo ty, bo są te, kurwa, kamienie te. A może to tylko tak zrobili, że ten... Bo pod piachem głębiej jest już ten kamień taki z piachu utwardzany, nie? Rozumiesz?
O, to nowy?
Znaczy on dawno był, tylko teraz już jest pod piachem, rozumiesz? Pani Majesz?
No.
No. No. O.
Dobra, na razie pochodni nie będę tego. Mm. Ty, czekaj, co ja chciałem zrobić, kurwa, bo zapomniałem. A, piach i węgiel, nie mam tego. Jak ja kocham arabskie, kurwa, znaczy takie egipskie, kurwa, budowle. Normalnie zaj zajoba mam, kurwa, na tym punkcie. Mam zajoba.
O, budujemy Kazordon? <laughs>
Czekaj, Kazach to... A, ka... co ty, kurwa, w Tibie grasz?
Nie, w Minecrafta. Ale możemy Kazordon zbudować.
No ja nie wiem, jak chcesz.
Bo mamy góry.
Jak chcesz, to buduj.
Zajebiście jest.
Czekaj. Na razie musimy zająć się, wiesz czym, nie? Mm.
No.
Nie ma pierdolania się, kurwa! Krowa płynie z, z tym.
Co, co ty? Na co czekasz?
Kurwa. Krowa płynie z, o, ze świnią. Kurwa, to zwierzynie, co jest? Czekaj, jak to się nazywa? Zo, zofilia? Czy wodofilia?
No, nie wiem.
Wodofilia chyba. A chuj cię. Zwał jak... Ale fajnie, ty, naszego penisa widać.
To się nazywa patologia.
Ty, żeby nasza baza nie była niewidoczna, to mus, trzeba za szkła zbudować. Понимаешь?
Ma, ma być nie, niewidoczna, więc nie można zobaczyć.
No mamy ci pod wodą nie niewidoczne, rozumiesz przejście. Czy ty kurwa, pani majesz, to ja do ciebie gawary?
Hmm.
Gawarysz?
Nie. Ale będzie światło widać.
O, creeper!
Pod...
<laughs>
<laughs> Zajeb. Ty si ten kurwa za...
O, o.
Czarnego.
A, kurwa, zjebałem. Do wody wpadł i mi trochę ucho oderwał. Ej, co ty kurwa, konia walisz, że ci wyłączyło?
Minecraft się zjebał.
Chyba minetę walisz znowu. Czemu ci się jebie?
Nie wiem.
Czekaj, zaraz sprawdzę czemu ty. A. Ej, no kurwa, wyłącz wszystko, kurwa. To jakiś kurwa system masz nasrany, kurwa.
Wszystko było.
Jakimś gównem.
No trochę. Kurwa tyle kraków do asasyna, więc wiesz.
Mm. A tam mam tego, kurwa. I chuj. Ja mam też i nie narzekam, kurwa.
O, węgiel.
O, kurwa.